Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam do obejrzenia testu piwa Żywiec Białego. Piwo Żywiec Białe. No, zaraz zobaczymy, czy jest białe. Tutaj dziewięć przecinek dziewięć procent. Tutaj jedenaście przecinek pięć procent. Jestem dobrej myśli i myślę, że właśnie dziewięć przecinek dziewięć to jest właśnie procent alkoholu. A może to jest cztery przecinek cztery? Nie, przepraszam, to jest cztery przecinek dziewięć.
Jakby to było dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, byłaby to cena tego piwa, ale na, na szczęście jest tańsze.
Oj, oj. No tak mi się po prostu ruszyło przed kamerą i się zamgliło dlatego, ale teraz już widzicie, jest cztery przecinek dziewięć. Zresztą ta czwórka jest tak jakby odręcznie napisana. Tutaj widzicie bardzo estetyczna etykietka z napisem czerwonym żywiec. Daleko, daleko widząc można właśnie zauważyć przede wszystkim ten napis, prawda? I już wiadomo, że jest to piwo z marką, piwo firmy, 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 której można zaufać. Tutaj mamy rok dwa tysiące czternasty. Tak patrząc przez butelkę, to piwo jest lekko mętnawe i widać od razu, że jasne, ale czy na pewno ono rzeczywiście jest białe? Zobaczymy w naszym y, próbowniku testowym, a tymczasem poproszę asystenta o otwarcie, o uroczyste otwarcie i nalanie do probówki szlachetnego napoju.
Mm, pachnie ładnie.
No rzeczywiście taki jasny kolorek się y, nam uwidocznił, prawda? I teraz
Jasny i taki mętny troszeczkę.
tak, jest to takie mętne piwko i takie dosyć jasne. Bardzo elegancko wygląda. Pianka jest wprawdzie mała. Wobec tego spróbujemy, jak smakuje to piwo. No naprawdę smak jest wyjątkowy, niebiański i pijąc je można poczuć się naprawdę kimś wyjątkowym. I naprawdę bardzo wszystkim polecam. Jest to chyba najlepsze piwo, jakie w życiu piłam, także
Przede wszystkim jest to dobre piwo dla kobiet.
o tak, tak.
Zdecydowanie, bo nie ma takiego posmaku ani goryczki żadnej, tylko jest takie właśnie yy, fajne, czyste w smaku.
Tak, dlatego bardzo polecam szczególnie Wam, kobiety, to piwo na, na piękne letnie i wiosenne dni. I to wszystko na dziś. Do zobaczenia.
Zdrówko! To ja już się przygotowuję do zgrywanki.
No, zastopuj się, please.
mister Zu.
Kurwa, no.